Przed przystąpieniem do mycia krocza wytłumacz choremu, co będziesz robić. Zadbaj o jego intymność. Po opuszczeniu barierek przygotuj miskę i dzbanek z ciepłą wodą. Pod pośladki chorego podłóż podkład jednorazowy. Na podkład połóż basen. Sprawdź, czy temperatura wody jest odpowiednia. Polej niewielką ilość wody na swoje przedramię. Następnie polej wodę na wewnętrzną stronę uda chorego. Jeśli chora może podmyć się sama, załóż jej myjkę. Polej krocze wodą i poproś, aby się podmyła. Jeśli tę czynność wykonujesz sama, załóż rękawiczki i umyj krocze chorego. Pamiętaj, aby myć zawsze w kierunku od krocza do odbytu. Umyj skórę okolic dołu pachwinowego z prawej i lewej strony. Spłucz krocze i zewnętrzne narządy płciowe wodą z dzbanka. Następnie wytrzyj części ciała ręcznikiem. Jeśli chora jest samodzielna, poproś, aby wykonała tę czynność sama. Na zakończenie odbezpiecz barierki i ułóż chorą. Upewnij się, że jest jej wygodnie.